Cześć wam i czołem, z tej strony Makintosh, a przed wami kolejny materiał wideo z serii Super Mario Maker 2. I dzisiaj w programie, moi kochani, powracamy do trybu wieloosobowego, ale trybu wieloosobowego współzawodnictwa. Nie wiem dlaczego, ale ten tryb najzwyczajniej w świecie ostatnio był dla nas dość łaskawy, dlatego też stwierdziłem, że wiecie co, dajmy mu jeszcze parę szans. Mam na niego chęć, mam chęć pograć sobie z innymi graczami, zobaczyć, jak nam będzie szło i może najzwyczajniej w świecie będziemy znowu w stanie wychwycić jakieś dodatkowe, fajne poziomy twórców, którzy stworzyli swoje super światy i najzwyczajniej w świecie te super światy sobie gdzieś tam w przyszłości ograć. Wiecie, jakieś możliwości dzięki temu będziemy mogli tutaj pozyskać właśnie dzięki temu ogrywaniu tego trybu wieloosobowego. I miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie dobrze, że dzisiaj znowu ten tryb wieloosobowego współzawodnictwa będzie dla nas łaskawy i trafimy na poziomy, które są skrojone na potrzeby właśnie tego trybu, a nie na przemianowane tryby jednoosobowe, które nie zawsze są w pełni kompatybilne z najzwyczajniej w świecie trybem wieloosobowym. Dwa błędy komunikacji później i możemy rozpocząć nasz pierwszy mecz w dniu dzisiejszym. Gramy jako Toadette, co mnie niezwykle cieszy. Gramy poziom 1-2 w nakładce graficznej Super Mario Bros. I teraz poziom 1-2. Poziom 1-2 czyjś. Najzwyczajniej w świecie czyjś poziom 1-2, a nie poziom 1-2 stworzony przez, wiecie, stworzony przez Nintendo i ogrywany później przez nas graczy. I byliśmy pierwsi, jesteśmy ostatni. Niestety wydaje mi się, że nie damy rady tutaj niczego ciekawego zrobić. Wow! Wow, ale wpadliśmy znowu w tą samą pułapkę? Nawet nie wiem, czy można powiedzieć, że to jest ta sama pułapka, moi drodzy. Tylko wpadliśmy chyba dokładnie w ten sam Na ten sam problem? Nie wiem, jak to nawet nazwać. Na tą samą kulę? O, to chyba będzie najłatwiej do powiedzenia. Wpadliśmy dokładnie na tą samą kulę, która mogła nam zrobić krzywdę. I jedyna osoba, która jest przed nami, to właśnie wujek Luigi. I wydaje mi się, że gdyby troszkę na nas poczekał, to nie stracilibyśmy aż tak dużej ilości punktów i można by było coś więcej tutaj ograć. Poziom był na taki sobie, nie był jakiś nie wiadomo jak dobry, nie był też nie wiadomo jak zły. Ale był to poziom typowo skrojony pod tryb jednoosobowy, który po prostu wylosował nam się w tym trybie wieloosobowego współzawodnictwa. Jak to mówią pierwsze koty zza płoty, my teraz gramy Mario, gramy z tym samym chyba składem, chyba jedna osoba tylko nam się zmieniła. Gramy z tym samym składem w trybie graficzno-fizycznym New Super Mario Bros. I gramy w poziom 1-1. I najzwyczajniej w świecie dziękuję, panie Toad, że poświęcił pan swoje życie, aby najzwyczajniej w świecie mnie uratować, aby mnie ponieść, aby sprawić, że będziemy mogli co nieco więcej zrobić. I teraz poczekamy sobie na przynajmniej jednego gracza i nie będziemy aż tak bardzo, wiecie, nie będziemy aż tak bardzo toksyczni. Możemy po prostu dać szansę temu jednemu graczowi, przynajmniej jednemu graczowi, aby zyskał, a nie stracił, tak? Znaczy, tak czy tak straci, ale straci o wiele mniej punktów, przez co pozostali gracze również stracą o wiele mniej punktów. To był fajny poziom, podobał mi się. Po raz kolejny poziom, który był stricte wyjęty z trybu jednoosobowego. No i szkoda, szkoda, że my na takie poziomy natrafiamy właśnie w trybie wielosobowym, a częściej trafiają nam się poziomy trybu wielosobowego przy okazji ogrywania niekończącego się wyzwania na przykład. To jest dla mnie dziwne. To jest dla mnie dziwne i tak jak wielokrotnie mówiłem, to powinno być w jakiś sposób przez Nintendo poprawione, ale no niestety, nawet jeżeli zastosujecie tak, że wasz poziom jest single player, to on w dalszym ciągu trafia do puli poziomów trybu wieloosobowego, bo dlaczego by nie? Dobra, do 3 razy sztuka. Jak na razie dwa poziomy, które do tej pory ograliśmy, były poziomami singleplayerowymi. Może teraz trafimy na poziom, który będzie poziomem wieloosobowym. Chociaż wątpię, bo patrząc po nazwie i po tym, że jest to poziom w trybie graficzno-fizycznym New Super Mario Bros. 3D World. No najzwyczajniej w świecie to najzwyczajniej w świecie jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że to było dziwne. Wow, nie spodziewałem się, że tak szybko skończymy ten poziom. Nie podobał mi się Mario Gets a Burger. Ta, nie byłem odosobniony w tym zdaniu, że ten poziom był kiepski. No ale dobra, straciliśmy tylko 3 punkty. Tutaj gracz, który grał Marianem, przeprosił nas wszystkich, bo mógł troszeczkę bardziej poczekać na trójkę pozostałych graczy, ale wydaje mi się, że ten drugi gracz, który był za nim, którym wydaje mi się, że był tak, to był ten Super Dog dwa wykrzykniki, który grał Toadem, ponieważ Toadette była za nami. Najzwyczajniej w świecie próbował dostać się i ukraść wygraną graczowi, który grał Marianem i no wiecie, to wtedy trzeba w jakiś sposób ryzykować. Nie można być zbyt toksycznym, ale jeżeli się wygrało fair and square, to najzwyczajniej w świecie nie można oddać również tej wygranej tylko dlatego, że chce się być fair w stosunku do innych graczy, ale ktoś przy okazji no nie jest fair w stosunku do pozostałych, tak? Jeżeli mamy trzech graczy i jeden albo dwóch graczy jest fair, ale jeden chociaż z pozostałych graczy jest nie fair, jest toksyczny, no to najzwyczajniej w świecie trzeba przygotować się na to, że starając się być fair i grać fair play w stosunku do pozostałych graczy, trzeba troszeczkę czasami, no, troszeczkę wykazać się pewnego rodzaju takim podejściem bardzo, ale to bardzo zdystansowanym.
Powiem wam tak, błędy komunikacji w tej grze w dalszym ciągu się zdarzają. Dziwi mnie jednak to, że te błędy komunikacji pojawiają się w momencie, kiedy mamy już pełne lobby i nagle wszystko przestaje działać. Swaying Seesaw Swamp wydaje mi się, że to kolejny poziom dla jednego gracza. Po raz kolejny mamy poziom, który stworzony jest w nakładce graficzno-fizycznej New Super Mario Bros. Po prostu, nie New Super Mario Bros. U. Z tego prostego względu, że no nie oszukujmy się, ale gracze bardzo lubią New Super Mario Bros. Nakładkę graficzno-fizyczną. Wynika to chyba z tego, że po prostu New Super Mario Bros. Ta nakładka graficzno-fizyczna jest przyjemna dla oka, ale też przy okazji zachowuje wszystkie elementy, które znamy i lubimy z tej nakładki graficzno-fizycznej, z tych pozostałych nakładek graficzno-fizycznych, czyli w tym wypadku z Super Mario Bros. 3, Super Mario Bros. Po prostu i Super Mario World. Tylko wiecie, też niektóre rzeczy się nie tyle, że nie powtarzają, co niektórych rzeczy w ogóle nie spotkamy przy okazji właśnie tej nakładki graficznej, którą obecnie ogrywamy. Z tego prostego względu, że ona również ma pewne elementy zupełnie... Halo? My w ten poziom już graliśmy, prawda? Albo ja czegoś nie rozumiem. Nie mogłem wejść do tej rury. Tam u góry żadnej rury nie było, prawda? Ha. Swaying Seesaw Swamp wersja druga. Mam dziwne wrażenie, że graliśmy wersję pierwszą tego poziomu. I to jakiś czas temu.
Tak mnie zastanawia. I zastanawia mnie po raz kolejny to, dlaczego nie mogliśmy wejść do tej rury. Czy ta rura była fejkowa i powinniśmy pójść w zupełnie innym kierunku? Czy o co tutaj tak właściwie chodziło? Ogółem tak jeszcze do poprzedniego meczu, tak wydaje mi się również, że przez to, że mieliśmy drobnego laga, mogliśmy nie móc wejść do rury, ponieważ no, traciliśmy tą klatkę przez laga. Traciliśmy tą klatkę, która pozwalała nam wejść do wiecie, do tego wspaniałego cuda, zwanego dalej najzwyczajniej w świecie. Au. Okej. Serio. Okej. Brawa dla tego gracza. Brawa dla tego gracza, że udało mu się tak szybko to wszystko przejść. Battle Curse, no co mogę tutaj jeszcze wam dodać? Po raz setny widzieliśmy i spotkaliśmy dokładnie taki sam poziom jak do tej pory i w sensie, jeżeli chodzi o poziom trybu wieloosobowego, dokładnie to samo rozmieszczenie nie tyle tych samych pułapek, ale na dokładnie tą samą modłę poziom stworzony i najzwyczajniej w świecie. Cóż, jedyne co można powiedzieć to to, że jeżeli właśnie ten gracz, czy też ta graczka, która grała, czy też grał, używając najzwyczajniej w świecie tutaj Toadette, no miał większe szczęście, ponieważ najprawdopodobniej widział już ten poziom albo bardzo, bardzo podobny. Podobny zestaw tak naprawdę przeszkód na tym torze przeszkód, który dane nam było tutaj ograć. No i słuchajcie, ostatni mecz w dniu dzisiejszym. Mamy tylko 3 osoby dostępne, z tego prostego względu, że jedna dropnęła tuż przed rozpoczęciem tejże tutaj rozgrywki. I mamy po raz kolejny poziom typowo versus.
Typowo versus, który po prostu jest stworzony w taki sposób, żebyśmy mogli sobie, wiecie, z pozostałymi graczami najzwyczajniej w świecie współzawodniczyć. Okej. Powiem tak. Nie do końca rozumiem ideę tego poziomu. Au. Nie do końca rozumiem ideę tego poziomu, ale najzwyczajniej w świecie wydaje mi się, że cały sęk tego poziomu polega na tym, aby jak najszybciej przez to wszystko przejść. Okej. I chyba widzę, na czym to wszystko miało polegać. Halo. Oj, chyba już jesteśmy właśnie, tak mi się wydawało, że chyba Luigi nas troszeczkę zaczął tutaj ubiegać. To była wolniejsza droga, jak rozumiem, bo tak gra nam tutaj zasugerowała, że to jest wolniejsza droga. Okej, my to musimy przejść dwa razy. Wow. Wow, my to musimy przejść dwukrotnie. Luigi wydaje mi się, że ma nad nami drobną przewagę, ale ta przewaga może w każdym momencie ulec zmianie z tego prostego względu, że może mu zacząć iść gorzej niż nam, albo nam może zacząć iść gorzej niż jemu. Na pewno tutaj mamy dokładnie odwrotną sytuację niż to, co mieliśmy wcześniej.
Czy ja mogę tutaj wskoczyć? Dziękuję. Naprawdę fajnie by było, gdybyśmy nie wpadali w te proste pułapki. I teraz jesteśmy pierwszymi, którzy dotarli do drugiej sekcji. Nie wiem, czy nam będzie to... Nie wiem, czy nam to cudo będzie potrzebne, ale jesteśmy pierwszą osobą, która najzwyczajniej w świecie dotarła do mety. Tak, Toad, możesz złapać! Chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, że Toad za chwilę nie złapie tego flagpola i najzwyczajniej straci większą ilość punktów niż byłoby to potrzebne. Fajny poziom. Ten poziom mi się bardzo podobał. Był inny od tego, co zazwyczaj widzimy, szczególnie, że wykorzystywał dwa razy dokładnie tą samą trasę, która ewoluowała wraz z naszymi postępami. To jest coś, co widzi się rzadko i to jest coś, co wydaje mi się, że widziałem tak właściwie w naszym tutaj ogrywaniu trybu wieloosobowego po raz drugi. Tak właściwie. Czyli, tak jak mówię, niezwykle, niezwykle rzadkie zjawisko. Ale na tym skończymy dzisiejszą naszą przygodę z trybem wieloosobowego współzawodnictwa. Na tym również skończymy dzisiejszy materiał wideo z Super Mario Makera 2. Mam nadzieję, że kolejny materiał wideo z tejże serii wam się podobał. Zachęcam was do pozostawiania po sobie komentarzy, ale także pozostawienia po sobie czy to tych łapek w górę, czy to tych łapek w dół. Jasne, wy tych łapek w dół nie widzicie, ja je widzę, ale w pewien sposób rozrusza to najzwyczajniej w świecie algorytmy YouTube'a i materiały wideo, które wy widzicie, będą mogły również się pojawiać innym osobom. Jak również, jeżeli będziecie aktywni w tych komentarzach, również to w jakiś sposób będzie tworzyło tak zwany buzz feed dla algorytmów YouTube'a i dzięki temu najzwyczajniej w świecie będziemy mogli trafić do szerszej publiczności najzwyczajniej w świecie. A pamiętajcie, że komentowanie nie gryzie. Ja wasze wszystkie komentarze również czytam i staram się na nie odpowiadać w miarę swoich możliwości. Najczęściej odpowiadając wam po prostu komentarzem na komentarz, aczkolwiek zdarza mi się również odnosić do waszych komentarzy w którymś z kolejnych materiałów wideo z tejże serii. I pamiętajcie, że możecie w tych komentarzach zawierać swoje opinie, jakieś swoje propozycje na temat tego, co chcielibyście jeszcze zobaczyć w czasie ogrywania Super Mario Makera 2. I no, tak jak mówię, nie ma propozycji, nie ma pomysłów głupich. Najzwyczajniej są takie, które są niewypowiedziane, które ktoś gdzieś tam w sobie po prostu stłumił. No i cóż, moi drodzy, w tym materiale wideo to by było na tyle. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym przyjaciołom, trzymajcie się, no i do zobaczenia wkrótce. Cześć!